Hej, cześć i czołem, tu Majindie i to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Marvel Spider-Man. I tak, ostatnio przeszliśmy przez Fisk Tower całe. Teraz idziemy do gabinetu Fiska i zobaczymy, co się stanie. O, jeszcze był wybuch jakiś tam, no, bitwa jest tam, Fisk Tower.
Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj. Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
E, wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
Osiem lat użerania się z nim.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś! Muszę zaczekać na okazję. Przeładowuję się!
Co ty robisz?
Okej.
Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Zniszczę cię!
Daj z siebie wszystko. Teraz mam szansę.
Pora to zakończyć!
Łomot na życzenie!
Aha, świetnie. A, bo on mnie nie atakował, dobra.
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
Nie tym razem.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie!
No niestety chyba się
Nie! Potraficie walczyć!
Więc walczcie!
Dobra.
Przez tyle lat niczego się nie nauczyłem.
No, pierwsza śmierć. <laughs> Dobra. Zbugowałem się trochę w ścianie. O, przynajmniej widzimy ekran jaki jest chyba. Dobra, już nie widzę.
Na niego!
Chodź tutaj i walcz jak facet!
Na niego!
Ha.
Mam ochotę spuścić komuś łapał mnie w sieć! Będzie rzucał!
Ależ ty jesteś męczący!
Trzymaj się. Zaraz będzie po wszystkim.
Okej.
Kopać mu tyłek!
Zginiesz na próżno, tak jak żyłeś!
Daj z siebie wszystko.
Drugi raz się to nie uda.
Złapał mnie w sieć!
Okej.
To co, damy sobie buzi?
No.
Może później.
Osiem <laughs> minut walczyliśmy z tym bossem Fiskiem. Mm.
Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda...
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
Kingpin idzie do więzienia. To koniec pewnej epoki. Trzeba jakoś uczcić.
I pierwsze osiągnięcie.
Może zrobię sobie wakacje?
Upadek Kingpina. Dostaliśmy kolejny poziom. Punkt umiejętności. Możemy mieć albo pajęczy rzut. Okej, wiem. Pajęczy zrzut, bo idealny unik, bo kopnięcie z lotu. Hmm. Idealny unik. Idziemy w idealny unik. Lista ruchów nowe. Idealny unik. Jeszcze co? Tam coś było. Okej, idziemy.
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu. Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic. Ech, chyba sam to zrobię. Nie, to niebezpieczne. Ech.
I idziemy do pracy teraz.
Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
Też wiem. Biegniemy. Idziemy tu. Biegniemy, biegniemy. Okej, i Idziemy do pracy.
Przepraszam, doktorze, ale... Wow.
Chyba już wiecie, kto to jest. <laughs>
Zaczął pan beze mnie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji. Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
Tłumik mocy. O rany. E, może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
Chwila! Doktorze, wszystko gra?
Drobna komplikacja. Ale nic nie szkodzi.
Jacyś ranni?
Nie, to, to, to wszystko moja wina.
Nie, nie. Poziom energii przekroczył nasze szacunki. Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
Zapewniam, że w kolejnej fazie...
Nie rozpędzajmy się tak. <coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Weź sobie wolne na resztę dnia, Peter.
Ale...
Później pogadamy.
To była katastrofa. Jak tłumik mógł zawieść? Doktor mówił, żebym wziął sobie wolne, ale... O, kiepsko wyglądasz, mały.
No.
Zobaczmy, co ci jest.
Zobaczmy, zobaczmy. Oktia... Ok, Boże, Octavius Industries. Ścieżka serw, serwo regulatora. Boże. Podłącz serwo motor, kontrola napięcia. Okej.
Przepalony obwód. Cholera. Gdybym zdążył przeprowadzić testy, wyłapałbym to.
Mam.
Łatwe to było. Tak.
Okej, muszę przepiąć serworegulator.
Nie. Też tak. Nie, źle. Ym. Usuń, usuń. Zrobimy tu. Tu. Tego możemy użyć. To zrobimy. To tu. To. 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 I to.
Nieźle.
Proste.
Okej, to co teraz? A teraz wyrównać napięcie.
Okej, czyli to mamy źle. Czyli to musimy odpiąć i tu wstawić po prostu. A, dobra.
Skończyłem.
Dobra. Ścieżka serwe, serwera regulatora jest. Odpięliśmy jeszcze tamto, jakieś coś.
Zobaczmy, czy działa. Jak nowy.
O! Lepiej zdecydowanie.
Doktor testował nowe materiały na protezy. Prosił, żebym spojrzał w wolnej chwili na jego pracę. Mogę teraz to zrobić.
Dobra. Znaleziono jest nową substancję.
Doktor testował nowe materiały do kontaktu z protezą.
Dobra, wiem. Musimy znaleźć te same. Znaleziono wzór. Analiza.
Kompozyt hydrożelowo-polimerowy.
Pozyt hydrożelowy polimer.
Mocne, ale jest za duża impedancja. Powiem doktorowi, żeby poszukał innych materiałów.
Okej.
Dobra, muszę spadać, zanim jeszcze bardziej namieszam doktorowi.
Okay. Tak. Załatwiliśmy to chyba w sześć minut około. Nie wiem ile. Ale nie, na pewno nie sześć minut. Parę minut. Zniszczony coś kostium masz, Peter.
O.
Spidermanie, tu Yuri.
Fisk siedzi grzecznie w Rikers?
Nie w Rikers. Nasz kolega załapał się na lokal dla V I P-ów. Fisk jest w tratwie.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai. Powinien się cieszyć. To zacne towarzystwo.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko. Już tam lecę. Hmm, jest już nowy odcinek Tylko Faktów. Ciekawe, co mój największy fan myśli o ujęciu Fiska.
Zapraszamy na program Tylko Fakty z J. Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą Nagrody Pulitzera.
Dwukrotnym!
Z dwukrotnym zdobywcą Nagrody Pulitzera i byłym wydawcą Daily Bugle.
Hej, pamiętaj o książce!
I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
Tylko żadnej personalizacji! Nie i koniec! Witajcie w Tylko Faktach z J. Jonah Jamesonem, programie, który przestrzega was przed zagrożeniami, o których nie mieliście pojęcia. Przed wami pierwszy rozmówca!
Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie?
Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem?
Ja nie chciałem tam wejść. Wiedziałem, że teraz będzie. Reklama. Czeka reklama, co gadam.
Skoro rzuciłaś palenie, to co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
A co, masz galowy kostium?
Eee...
W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża w całym mieście.
Jak?
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
Hmm, ktoś wewnątrz.
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło.
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
Mówiłaś, że mi ufasz.
Ale już...
Spójrzmy na tę wieżę.
Ale jak nie zrobimy to.
Zmieniono pasma sygnału wejściowego.
Wieża właśnie zaczęła działać. To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
Okej. Ale tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku. A więc subskrybujcie, oceniajcie, no, yy, piszcie jakieś tam komentarze, jakie chcecie. Do usłyszenia, trzymajcie się i nara.